Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie konia.
Halo?
Halo!
No, słucham pana.
Dzwonię w sprawie konia tego czarnego, to jest aktualne?
Nie, nieaktualny.
Nieaktualne już?
Nie.
A jakieś inne pan ma jeszcze? Halo? Ty, jaki cham. Halo?
Tak, słucham? Tak, halo?
W- witam, dzwonię ze skargą.
Z czego?
Dzwonię ze skargą.
Tak?
Yy, przyłapałem swojego syna na paleniu papierosów i on powiedział, że ma od, od pana syna. Od Janka.
Nie. Jeszcze raz, bo nie, nie, nie słyszałem jeszcze raz.
Przyłapałem mojego syna na paleniu papierosów? Halo?
Wie pan co, bo jestem tutaj, momencik.
Dobra, czekam.
Muszę odejść tak, żebym...
Dobra.
No, do, teraz?
E, halo.
Tak, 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 tak. Mhm.
No dzw- dzwonię z taką skargą, że złapałem swojego syna, na, że papier pali te e-papierosy i on powiedział, że Janek mu sprzedał.
E, ale... Moment, moment.
No, że niby Janek, że niby Janek mojemu synowi sprzedał papierosa i nakłania go do palenia, namawia go.
Ale Janek jaki? Bo...
No pana syn.
No i...
No jak to no i? No i pan papierosy pozwala mu ten kopcić?
Mm, nie, no to jest... <laughs> Nie. Chyba co, no, w ogóle nie wiem, o co chodzi. Jak?
To, że mój, mój, ko- mój syn to jest kolega z pana synem, chodzą razem do szkoły.
Do szkoły czy do klasy?
Do klasy.
No i?
No i palą razem papierosy, tak?
<laughs>
I że nie...
Ile ma, ile lat ma pana syn?
I, i mój, mój syn powiedział, że to pana syn mu daje, sprzedaje i tak dalej.
No to, to jest raczej niemożliwe, albo nawet nie raczej.
Że jest, że jest tam jakimś handlarzem.
Ty... <laughs> I, ile pana syn ma lat?
No proszę pana, no tyle ile pana syn, tak?
To znaczy?
No chodzą razem do klasy, tak?
To znaczy ile ma lat?
Bo do pana Baliaczka się dozwoniłem, tak? Baliczka, o.
Kogo?
Do pana Baliczka, tak?
Ile syn ma, ile syn ma lat?
No proszę pana, no ma tyle lat ile pan, tak? trzynaście.
Czyli ile? Czyli ile konkretnie?
No trzyna... Trzynaście.
Ile?
Trzynaście.
No, dobrze, dobrze, no.
No i trzynaście.
No i?
No jak to i? No pan pozwala palić papierosy?
<laughs> Wie pan co, no ja, ja nie wiem, czy to jest jakaś w tym momencie prowokacja, czy coś, natomiast mój syn nie pali papierosów.
A skąd pan wie?
Nie sprzedaje papierosów.
A skąd pan wie?
E, e, gdyby mm, była taka sytuacja, to ja bym to po prostu wiedział, no.
No jakby pan wiedział, jak ja się dopiero też dowiedziałem teraz, tak?
No, mój syn jest...
Podobno pa, palą, palą, powiem tak, pa, palą nałogowo, tak powiem.
Ja, że co?
Że palą nałogowo. Pa, pana syn na pewno też, też pali.
Aha, nałogowo. Wie pan co, to jeżeli jest taka sytuacja, to ja proponuję zwrócić się do dyrekcji, bo ja z tym nie mam najmniejszego problemu.
Tak?
Zwrócić się do dyrekcji, do pani pedagog, jeżeli jest taka sytuacja, proszę zwrócić się na, oficjalnie na ścieżkę, na ścieżkę oficjalną, że taka i taka sytuacja jest. Ja się chętnie spotkam, bo ja nie wiem, z kim w tym momencie rozmawiam, kto pan jest, jak,
A, radio wkrętarka Nowy Sącz, radio wkrętarka Nowy Sącz. A, zro...
jak, jak, to?
Radio wkrętarka Nowy Sącz. A, Radio, radio wkrętarka Nowy Sącz.
Ra- radio co? Radio co?
Pana w radiu puścili teraz. Ktoś, ktoś pana wkręcił. Ktoś pana zgłosił, żeby pana wkręcić.
No.
A,
No i, ale dalej nie wiem, o co chodzi.
No proszę pana, no został pan wrobiony, tak? To, był, to, było to, wszystko, to było to wszystko żart.
No.
Tak naprawdę pan jest w radiu, które wkręca ludzi teraz. Pan może poz...
No dobrze, ale co to za radio?
Pan może, pan może pozdrowić słuchaczy. No radio wkrętarka Nowy Sącz.
Ale to jest radio, nie wiem, z Nowego Sącza, z Warszawy, z Krakowa, z...
No tak, tak, samochodowe, tak, tak.
z, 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 z no i?
Z Nowego Sącza, tak. Z Nowego Sącza. No i pan teraz jest na antenie, może pan tutaj słuchaczów pod, pozdrowić.
No.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć tysięcy osób teraz pana słyszy.
No to ja te... No, no dobra, no te pięćdziesiąt sześć tysięcy osób ja serdecznie pozdrawiam. E, mój syn trzynastoletni nie ma możliwości palenia, jest sportowcem, jest wychowany w duchu, w duchu sportowym.
Tak, tak, bardzo dobrze.
E, nie wiem, z kim rozmawiam, czy to jest wkrętarka, czy wiertarka, czy jakaś inna, czy, czy jakaś inna, inna forma e, kombinacji i tak dalej, i tak dalej.
Tak, wkrętarka. Aaaa!
Mój syn nie pali, nie ma możliwości palenia, nie ma dostępu do różnych rodzajów środków, takich czy innych.
Aaaa! Aaaa!
Nie wiem, z kim mam do czynienia, pan wie, do kogo dzwoni, natomiast ja nie wiem, z kim rozmawiam.
Aaaa! Marek Łuszkiewicz, reprezentant radiowkrętarki.
No i, i co dalej?
No i to już wszystko i koniec rozmowy, tak?
No to, no to serdecznie pozdrawiam. Mój syn nie pali, nikogo, nikomu nic nie sprzedaje, jest, jest w porządku.
Tak, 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 dokładnie.
Syn, mo, ja z mojego syna jestem dumny, jest super chłopakiem.
Tak, tak, tak.
Na pewno, <laughs> jeżeli chodzi o takie sytuacje, nie było miejsca, nie ma miejsca.
Tak, tak, tak.
Czy nie będzie, nie, nie będzie takiej sytuacji, to nie wiem, natomiast na ten moment, no umówmy się, wkręcanie dzieci trzynastoletnich jest troszeczkę poniżej pewnego poziomu, więc jeżeli jesteście wkrętarką, wiertarką czy innego tego typu rodzaju mm, jakimś tam nie wiadomo czym, no to słuchajcie, wkręcajcie ludzi, którzy są pełnoletni, a nie, nie No, no dobra, ale pan wkręca, próbuje wkręcić dzieci, które mają trzynaście lat.
No ale panie, pan jest pełnoletni, tak? Bo d- panie,
No to jest poniżej poziomu, to jest, po, to jest poziomu, to jest poniżej pozi- pewnego poziomu.
ale powiedziałem, że to, że- ale powiedziałem, <laughs> ale powiedziałem, że to żart na końcu, tak?
Jeżeli próbujecie wkręcać rodziców dzieci trzynastoletnich, no to jest poniżej poziomu pewnego mułu, więc no słuchajcie ludzie, opanujcie się, no, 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 do, no, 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 no dobra, dobra, nie?
Dlaczego? No, no.
Nie, nie czujecie, nie czujecie, nie czujecie tego mułu między zębami? No to o czym my tutaj mówimy?
Nie.
No gościu, gościu, opamiętaj się. Jeżeli byś do mnie zadzwonił, że gość ma osiemnaście lat, no to o co to chodzi?
Panie, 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 opanuj się pan, tak?
No, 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 wiertarka, wkrętarka, no pamiętajcie się ludzie, no, no, na razie.
<laughs> Kurwa.